Nazywam się Marcin Saltarski, jestem członkiem Stowarzyszenia Dla Ponidzia, które to stowarzyszenie jest organizatorem Nadnidziańskiej Parady Karet i Zaprzęgów Konnych, już drugiej. Jest to druga edycja. Liczne konie, liczne zaprzęgi, pokazy jazdy konnej, akrobacji, mnóstwo atrakcji. Dziękuję za tak liczne przybycie. Wiele nagród, wiele konkursów do zdobycia, również dla najmłodszych, dla średnich, dla najstarszych. Mnóstwo stoisk. Organizujemy ją ze względu na promocję Ponidzia, promocję kultury chowu koni, kultury jazdy zaprzęgami konnymi, a również promujemy nasze stowarzyszenie, promujemy Ponidzie, tutejszy region i również naszą kulturę i smakołyki. Jesteśmy w Krzyżanowicach, w Zaciszu, w sercu Ponidzia. Dziękuję.